Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Kurde no, jeżeli komuś się nie podoba Minecraft, bardzo przepraszam, ale no postanowiłem sobie, że w sumie zagram sobie w Minecrafta. No i czemu by nie nagrać jakiegoś odcineczka, w sumie dawno nie było, przestałem bardzo nagrywać, o Jezu. No i co, gramy sobie w Minecrafta, nie wiem, czy zrobimy serię z Minecrafta, czy nie. Ale no myślę, że coś sobie pokombinujemy. Oczywiście gram na hardkorze. Tak jest, także no, jeżeli byście chcieli serię, to oczywiście możecie pisać. Wiem, że jakoś specjalnie teraz dużo osób nie będzie, ale pozdrawiam wszystkich tych, którzy pamiętają mnie oczywiście z Fortnite'a i w ogóle, jak żeśmy sobie grali. I no, live'iki też również będą. Postaram się, żeby były z Minecrafta, ze wszystkiego. Postaram się jak najwięcej robić teraz live'y i odcineczki, chociaż nie mam bardzo czasu, bo w domu jestem dopiero około 17, 18 i no. I tak wygląda sytuacja, ale no, będę się... O kurde, co tam jest? Ale będę się starał nagrywać teraz jak najczęściej. Jakieś właśnie odcineczki, coś w tym stylu. No i dobra, myślę, że może jeszcze na kolejny odcinek sobie pobierzemy jakieś shadery czy coś, nie wiem, zobaczymy. I teraz lecimy sobie, kurde, tam do tej wioski. Kurde, ja pierwszy raz takie wioski tu widzę. W sumie to jest wersja 1.14.4. No, Minecrafta to ja nie grałem chyba z rok, jak nie lepiej. Także no, ja to nawet zapomniałem, jak tu się cokolwiek robi. Także nie miejcie do mnie żadnych pretensji. Nauczę się z powrotem wszystkiego, mam nadzieję, także spokojnie, do wszystkiego potrzeba czasu. W ogóle mam za duże DPI myszki o wiele. Dobra, nieważne. Kurde, co to jest za wioska? Ja pierdzielę. Ej, tutaj chyba sobie dzisiaj się prześpię, wiecie? Kurde. O, tak się otwiera. Ja w ogóle zapomniałem, jak się otwiera. Tu jest łóżko nawet. Zarąbiście. Jakbym sobie je zniszczył, to w sumie nie, zobaczymy. Nieważne. Kurde, ja klikam na shifta z przyzwyczajenia do Fortnite'a. Patrzcie to. Ej, ale to był dobry pomysł, nie? Jezusie. Ja tu sobie... Nie, ja tu będę teraz żył. Ja tu będę żył. Ja pierdzielę, no nie, ja klikam na E. Znowu klikłem na E, Boże. Jak to jest wstyd normalnie pokazywać moje umiejętności. O Jezu, jeszcze jedno. Okej, tu jest łóżko. Nieważne. Tu wszędzie są łóżka. Nie, ja muszę się teraz tak nauczyć, aby co? Aha. Nie stać na takie rzeczy drogie. Ja pierdzielę, patrzcie to, nawet mam gacie już, pory mam. Tak to się zakładało? Tak jest, wszystko pamiętam. Ej, zarąbiście, jaka to jest świetna gra. Kurde, nie. Jeszcze jak sobie pobiorę jakieś shadery, to przecież Minecraft to będzie piękny. Ja wam mówię to. Jezusie. Nie no, jak mi się będzie chciało grać w Minecrafta tak jak teraz, nie? To jest seria i koniec. Kompletna. Kompletnie. Kurde, ja już się nauczyłem otwierać wszystko. Jest świetnie. To co to jest? Ja pierdzielę. Kurde, no nieźle.
Chleby, kartki, papier. A ten żółty papier to co to jest? Pusta mapa. Mapa. Kurde. Co ja zrobiłem? A. Daj mi to. Zbiera to? Zbiera. I co? I co jest? Mapa. Kurde. Aha. To jestem teraz tutaj. Jak pójdę tam. No jak tutaj pójdę. Będzie, kurde. Jest taki minus tego wszystkiego, że jestem tylko tutaj, mnie otacza sama woda. To jest problem, ale dobra, nieważne. Kurde, nie. Przydałoby się nakopać może teraz jakiegoś drewna, wiecie? Chociaż może najpierw sobie... Konie, Jezusie! Boże, no przecież to jest piękne. Ja tu sobie taką willę zbuduję kiedyś, że to się w głowie nie mieści. Patrzcie to, pochodnie, coś z jakiejś złotej gówna, sadzonki, nie sadzonki. Jezusie, jestem bogaty. Już jestem ustawiony, nawet mi tu drzwi otwierają. Dzięki, mordko. Spoko, muszę sobie teraz je otworzyć, zamknę ci. Nie ma sprawy. Wszędzie łóżka, jakieś coś. Świetnie, świetnie. Słońce. Wiem, że tu chyba jeszcze zachodzi słońce, to akurat mi się pamięta, to pamiętam. Także, no. Okej, zaraz będę sobie musiał nakopać drzewna jakiegoś. I w sumie na razie nawet nie będę sobie budował ani domów, ani nic takiego, bo przecież tu patrzcie, jakie tu są chałupy. Proszę, o Jezus! To jest hardcore. Czemu ja szmaragdy dostaję? Ja pierdzielę. Ej. O. Ja pierdzielę, ty. Muszę sobie jeszcze zmienić DPI tylko. Będzie dobrze. Ej, co jest? Chciałbym wyjść. O Jezus, nie. Dobra, nieważne. Pyk. Jeps. Dobra, świetnie. Kurde, znowu klikłem shifta. Niedobrze. Może lepiej jakbym nie sprintował, bo za chwilę już nie będę miał... Już mam pełno chlebu i wszystkiego. To co to jest? Nie wiem. Nie mam pojęcia, co to jest. Może ja to pamiętałem, znałem czy coś. Patrzcie, co to za mapa? Jak ta mapa mi pokazuje tu? Jak to jest gówno. A, w sumie już chyba jednak wiem, o co chodzi. Okej, tu byłem? Byłem. Ale tu chyba nie byłem. A nie, tu byłem jednak. Dobra, wszystko się zgadza, fajnie. Okej, tu sobie wyjdę. Teraz lecę sobie skopać jakieś drzewo, żeby zrobić wszystko, żeby wszystko porobić. Kurde, no ten pierwszy odcineczek taki jakiś, wiecie, taki może nie jest za ciekawy. Mi się podoba o dziwo bardzo, nie? No aż jestem w szoku, ty. Naprawdę. Co jest z tym? Aha. Mi się podoba serio, bardzo mi się podoba. Kurde, no tak dawno nie grałem w Minecrafta, ale to był dobry pomysł, żeby w to zagrać. Ja pierdzielę. Dobra, nieważne. Kopiemy sobie. Kopiemy sobie. O Jezus Mario. Dobra. Kurde, nie no. Jest kozak, jest kozak, mi się to tak podoba. Dobra, teraz to się robiło tak.
Deski. Tam miałem. To jeszcze może sobie zrobimy tak. Patyki. Je, dobra. Okej, i teraz gdzie był? To jest? What? What? Nie. Ja pierdzielę. Bez joj. A to co to? Dzwon! Dzwonek! Ja pierdzielę. No nieźle. Jak ja tu przeżyję, to jest pewne. A zjem se chleba, coś będę. O, proszę, dobra, już nie jem. To mogę w sumie gdzieś wywalić. Po co mi to? Bo tam też jest jakaś wysepka. Okej, to co by mi się przydało? Może ja sobie ustawię teraz to tak. Mam jakieś siodło. Dobra, to też mi nie będzie O Jezus. Pyk. Pyk. To ustawię sobie to, tu, to, pyk, tu, tak o. I dobra, jest dobrze. Teraz potrzebuję jeszcze... Jak to się nazywało? Enchant czy coś takiego? Nie, jaki enchant? Kurde. Jak to się nazywało? Jak to się nazywało to coś? Kurde. Crafting! O! Właśnie. Tu był chyba enchant. Ja pierdzie. Żyć nie umierać w takiej wiosce. Kurde, tylko że ja się zgubiłem, nie wiem, gdzie to jest. Dobra, lecę tam już, bo to coś. Ja pierdzielę. Dobra. No nieźle. Denerwować to mnie tu tylko będzie tam. To mnie strasznie wkurza. Ja pierdzielę, jakbym tu sobie stado kuniów zrobimy, nie? To ja nie wiem. Okej, co tu się robiło? Robiło się tak, kill off. Chwila. Kill off. Tak jest. Tak się robiło kill off. Siekierkę się robiło bodajże tak. Pyk. O, tak jest. Siekierka. Mieczyk się robiło tak. Dobrze kojarzę? O, ależ oczywiście. Coś tu jeszcze się robiło tak jakoś tak? Łopatę, no zrobimy już wszystko. Oczywiście, że zrobimy wszystko. Czemu by nie? O, i pięknie. Tak sobie jeszcze zamienimy. Dara, świetnie. Okej, pięknie. No i zarąbiście. Patrzcie to, jak ja tu się zaraz ustawiam, nie? Kurde, dobra, bez kitu. Okej, teraz tylko jak tu wygląda sytuacja, kiedy będzie noc? Aha, niedługo. Okej, to ja sobie może pójdę jeszcze trochę drzewa nakopać. Ja pierdzielę, nie. Zarąbiście. Świetna gra. Naprawdę, polecam. Polecam każdemu, zagrajcie sobie. Oczywiście, jeżeli będziecie chcieli, to piszcie mi w komentarzach na przykład, będziemy sobie pykać jakieś wieloosobówki z wami. No przecież na live'ach to tylko i wyłącznie, jak będziemy sobie grali w Minecrafta. Także dawajcie, piszcie mi wszystko. Kurde, nie mogę skopać drzewa. Dobra, tu jest jeszcze jedno. I o, jeszcze jedno. Ale tego już nie dosięgnę. Okej, ile tego mam? Tyle. 9. Drzewo akacjowe.
Przerobię na takie o drzewko. Kurde, za dużo mam tego wszystkiego, za dużo tego syfu tu mam. Co tu jest? Tutaj nic nie ma w sumie. Dobra, świetnie. Okej, zaraz sobie lecę spać. Bo kurde, wiecie. Kurde, jakoś tam bym chciał w środku wioski. Gdzieś tam też coś było w sumie, nie? Tutaj nie wiem, czy było łóżko, czy nie. Jak tu nie będzie, to tam będzie. Dobra, tu było? Nie ma. To co to? Stół kartograficzny, ja pierdzielę. Ile tu pododawali tego wszystkiego do tych Minecraftów. Bez kitu, ja jestem w ciężkim szoku. Myślę, że sobie tutaj jeszcze przez... Ty dziadu, ej! Oni mi wszystko pozajmują, ty. Nie, jest, na szczęście. Ja już się wystraszyłem, możesz spać tylko w nocy i podczas burzy. Ło ludzie, ej, podczas burzy nawet tu można spać. Żeby mi tu jakiś dziad się nie wpieprzył. Patrzcie to, jaki piękny zachód słońca. Mam jakąś wyspę. Nie wiem, jak tu się przybliżało, nie? Zapomniałem, jak tu się przybliżało. Już mogę spać? Tak jest, już mogę spać, świetnie. Ja pierdzielę. Postęp jakiś mam. Ja. Kurde, dobra. Ej, bo ja tu se tak gadam, ja ani nie wiedziałem kiedy. A tu już jest... Co ty mnie straszysz? A tu już jest 10 minut odcineczka, także myślę, że odcineczki takie właśnie nie będą jakieś... Sumy? Co to jest? Że odcineczki nie będą takie jakieś za długie, żeby wiecie, po prostu żeby was nie nudzić, no nie? Tam co tam jest? Jak tu się przybliżało? Jak tu się przybliżało? Kurde, wyszłem z gry. Pato! Ja pierdzielę. Ale zadyma. Nie wytrzymię. <laughs> Oho, świetnie. Ej, dobra. To może ja tu sobie... Nie, no ja tu zostaję na pewno. Teraz tylko tak. Ogarnijmy to sobie tu coś. Nie podoba mi się strasznie ten kolor akurat tego tu. Kurde, mogę jakieś DPI sobie mniejsze ustawić? No niestety ciężko. Strasznie mi się nie podoba ten kolor. Także co? Zrobimy sobie tutaj może... Tak, tak, tak. Tak, tu sobie trochę rozkopiemy i zaraz tu zrobimy może jakąś faremkę małą. Taką wiecie, ja chcę mieć taką swoją, tylko znowu motykę bym musiał zrobić. Motyka, tak to się nazywało. Ja pamiętam, jak ja wszystko pamiętam. To najlepszy gracz. To mnie tu tylko strasznie denerwuje tak samo. Dobra. Jak to sobie zniszczę? Aha, to będzie całe takie te. No dobra, nieważne. Pyk, świetnie. Kurde, czemu tu jest tak, a tu jest tak? Chociaż sobie w sumie zrobię tak o, to też sobie zniszczę. Mam łopatę, a ja debil kopię łapką. To też sobie zniszczę, bo mi się strasznie nie podoba takie nierówne. Kurde, no ja pierdzielę, nie, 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 to jest najlepsza gra, totalnie. Ja już się nie dziwię, czemu tak ludzie niedawno grali w Minecrafta wszyscy.
Kurde. Pyk, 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 pyk. Świetnie. No pięknie, no patrzcie to. Tamten mi bręczy znowu. Tu sobie jeszcze to zniszczymy. Ludzie, ale to będzie piękne. Okej, to ja sobie tylko teraz tutaj tak wyrównam i będziemy kończyć odcineczek, żeby oczywiście nie był jakiś za długi, ponieważ już ten odcinek trwa. No trochę już trwa. Nie wiem ile, nie wiem, ale trochę trwa. Wiem tyle. Okej. Ej, mi się tutaj nawet będzie podobało. Ej, a to jak to się nazywało? Tego już nie pamiętam, jak to się nazywało. Jakoś to tam się wabiło, ale nie wiem jak. Już nie pamiętam. Krzem chyba czy coś, nie wiem. Kurde. Żeby wstydu nie zrobić, ale myślę, że i tak wstydu jakiegoś tutaj nie zrobiłem. Okej, łopata nam się zaraz skończy. Także tylko sobie tutaj dorównamy. I patrzcie, to już o 100 razy lepiej wygląda. Kurde, dobra, jeszcze trochę jakby mi podtrzymała, bym się bardzo ucieszył. I już koniec. No właśnie. Ale dobra, nieważne. Świetnie, świetnie! Za chwilę drugi odcineczek chyba aż nagrywam, nie? Bo naprawdę mi się podoba, jak nie wiem. Dobra, i tu sobie zrobimy jakąś moją swoją małą faremkę, wodę jakoś coś tam ogarniemy i będzie kurde świetnie, także mordki, ja wam bardzo dziękuję za dzisiejszy odcineczek. No to bije mnie? To jest zombie. To jest zombie? Kurde, zabiję dziada. To jest zombie przecież. No, to jest zombie. Dobra, lecę. Ej, kurde, bo ja tu nie to. Dobra, okej, mordeczki, także dziękuję wam bardzo za ten odcineczek, mam nadzieję, że wam się podobał taki powrocik do Minecrafta. Oczywiście to już jest pewne, że ja tu będę nagrywał sobie Minecrafcika dalej, bo mi się strasznie spodobało, nie wiedziałem o co, jak to, co to będzie. A jest kurde zarąbiście, także mordki, dziękuję wam za ten odcinek jeszcze raz. Wpadajcie na live'iki, myślę, że live'iki będą już niedługo, czyli jutro, dzisiaj mamy sobotę, nie wiem, czy mi się udało wrzucić ten odcinek, czy dzisiaj będę się starał, żeby się udało go wrzucić. No i co mordki, dziękuję wam jeszcze raz za oglądanie, miłego dzionka wam życzę, trzymajcie się i siemanko, do kolejnych odcineczków!